28 kwietnia w Siedlcach odbyła się uroczystość przekazania i poświęcenia nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego z napędem terenowym oraz podpisania aktu erekcyjnego pod budowę nowej remizy dla OSP Siedlce. Uroczystości rozpoczęto mszą świętą w kościele, którą poprowadził ksiądz dziekan Stanisław Bijak, kapelan Straży Pożarnej w naszym powiecie. Liturgię uświetniła Strażacka Orkiestra Dęta OSP Domaniów. Oficjalne przekazanie pojazdu bojowego odbyło się na boisku Błękitnych Siedlce. Tam też nastąpiło jego poświęcenie. Komendant OSP Siedlce ochrzcił go szampanem.
Pozwolicie, że przeczytam z kartki podziękowanie. W imieniu OSP składam gorące podziękowanie za pomoc w sfinansowaniu zakupu samochodu podnoszącego zdolność operacyjną naszej jednostki i zapewniam, że będziemy się starać, aby ten samochód był zawsze sprawny i należycie eksploatowany. Jeszcze raz dziękuję.
Po uroczystościach oficjalnych goście przeszli do świetlicy, gdzie nastąpił poczęstunek oraz wręczono tabliczki z podziękowaniami dla zaproszonych gości.